Ale pan fajny.
Nie bądź zacwany, ja Jacek.
Ja nie ja Jacek, ja Jacek.
Mówię ci właśnie.
Nasz klient, nasz pan.
Nowy klient, nowa radość.
Skóry na nim nowiutkie.
Niezgrabna.
Nie cierpię cię, ty Casablanco.
Bo jak był u nas dobry zawodnik żużlowiec, to sobie zażądał ślubu na Wawelu.
Ty wiesz, co ty mu możesz, Boguś?
Tylko uważaj, bo mogą cię zamknąć po starcie.
Mnie?
Honor naszego sportu tego wymaga, zlociutki.
Co to jest tarło, panie Jacku?
No niech się cicho, jak ci dobrze, dobrze.
Że to niby ja mam na tym.
Tak, tak, zdobędziemy cały świat.
No on jeszcze jednak na takim smoku nigdy nie jeździł, <laughs> łaskawco.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo! Za autografy! Za autografy! I za krew! Nie jadę z tobą dalej.
Bardzo dobrze, pojadę sam. I ścisnę. O tak. To samo suche zostaje.